Witam serdecznie, z tej strony lekarz Marek Skoczylas. Drodzy widzowie, dzisiejszy film będzie najważniejszym filmem, jaki zobaczycie Państwo w swoim życiu na temat zdrowia i zapobiegania chorobom nowotworowym. W mojej ocenie jest on również najważniejszym filmem, który pojawił się do tej pory na moim kanale. Dlaczego? Dziś opowiem o niesamowitych odkryciach dotyczących regeneracji oraz odmładzania naszego układu immunologicznego, dzięki czemu będzie lepiej chronił nas przed chorobami nowotworowymi w wieku starszym. Proszę nie odchodzić od monitora i nawet nie mrugać oczami. Natomiast wszystko zapisać na kartkę lub też pobrać film na dysk. Bo prawda, którą dziś Państwo usłyszycie, będzie niektórym nie na rękę. I od razu przejdźmy do rzeczy. Drodzy słuchacze, kiedy słyszymy o chorobach nowotworowych, pojawia się u nas gęsia skórka. Nie bez powodu. Mówiąc krótko, są to choroby, które w większości przypadków prowadzą do śmierci. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Innych chorób, takich jak cukrzyca, nadciśnienie czy też depresja, nie boimy się aż tak bardzo, ponieważ z tymi chorobami można żyć. Nie pełnią życia, ale żyć można. Natomiast słowo nowotwór wywołuje u nas ogromne poczucie strachu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ dziś omówię jeden ze sposobów zapobiegania powyższym chorobom, w moim przekonaniu o najpotężniejszym wpływie na profilaktykę nowotworów, czyli o przełomowym odkryciu, które bezsprzecznie przyczyni się do znacznie lepszej ochrony przed chorobami nowotworowymi, w szczególności u osób starszych. A co to za odkrycie? Dzisiaj opowiem o wspaniałym odkryciu, dzięki któremu możemy odmładzać nasz układ immunologiczny. Opowiem także o tajemniczym organie w naszym ciele, o którym być może nawet Państwo nie słyszeliście, czyli o grasicy. Jest to centrum dowodzenia naszego układu immunologicznego, który chroni nas przed wszelkimi chorobami, a w tym chorobami nowotworowymi. A co wspólnego ma grasica z zapobieganiem chorobom nowotworowym? Zanim o tym opowiem, musimy przyjrzeć się bardzo prostym zależnościom i od razu wszystko Państwo zrozumiecie. Drodzy słuchacze, częstość chorób nowotworowych wzrasta wraz z wiekiem. Im jesteśmy starsi, tym jesteśmy bardziej narażeni na ich rozwój. Myślę, że mogą to Państwo wywnioskować także z własnych obserwacji. Częściej chorują osoby starsze niż młodsze. I teraz, aby zrozumieć dzisiejszy odcinek, zadajmy sobie pytanie. Dlaczego tak się dzieje, że to właśnie osoby starsze częściej chorują? Jest kilka przyczyn tego stanu, ale najważniejszą z nich jest starzejący się i coraz mniej wydajny układ immunologiczny. W wieku starszym wszystkie nasze układy i organy działają słabiej, a układ immunologiczny nie jest wyjątkiem. Zatem słabiej działający układ immunologiczny to słabsza ochrona przed nowotworami i to właśnie dlatego w wieku starszym zdecydowanie częściej zapadamy na te choroby. No i teraz wracamy do naszego tajemniczego organu, czyli do grasicy.
Dlaczego mówię o grasicy, układzie immunologicznym oraz chorobach nowotworowych? Otóż grasica również ulega zanikowi w naszym organizmie od pierwszych dni po urodzeniu. W wieku lat 60 jej sprawność wynosi mniej więcej od 10 do 15%. A co wspólnego z nowotworami oraz układem immunologicznym ma grasica i po co w ogóle o niej mówię? Z bardzo prostej przyczyny. Drodzy słuchacze, w grasicy dojrzewają komórki naszego układu immunologicznego, a tylko i wyłącznie dojrzałe i sprawne komórki tego układu są w stanie skutecznie walczyć z komórkami nowotworowymi, wirusowymi oraz bakteryjnymi. Jeśli zatem w wieku starszym sprawność grasicy wynosi 10%, to dojrzewanie komórek immunologicznych na skutek jej zaniku także wynosi 10%. To też łatwo wywnioskować, że nasza ochrona przed chorobami nowotworowymi jest na tak samym niskim poziomie. To jest właśnie jedna z głównych przyczyn zwiększonej zachorowalności na powyższe choroby w wieku starszym. Pamiętajmy, słabszy układ immunologiczny słabiej chroni przed rozwojem powyższych chorób i czynnikom, które mogą prowokować ich powstawanie, np. wirusy, związki chemiczne w diecie, alkohol czy też papierosy, łatwiej jest do tej choroby doprowadzić. No i teraz może pojawić się pytanie, po co ja o tym wszystkim Państwu mówię? Po to, żeby sprawić komuś przykrość i uświadomić, jak się sprawy mają na tym świecie? Nie. No właśnie, chcę Państwu przekazać prawdę i powiedzieć, że nie musi tak być i że immunologicznie, jeśli tak to możemy powiedzieć, możemy odzyskać kilkanaście lat, usprawniając pracę naszego układu immunologicznego poprzez, uwaga, odbudowę oraz odmładzanie grasicy. Drodzy słuchacze, jak się okazuje, możemy odmłodzić układ immunologiczny, odmładzając naszą grasicę, na co, uwaga, mamy dowody naukowe przeprowadzone na ludziach. I co bardzo ciekawe, o tym odkryciu nikt ludziom nie chce powiedzieć. Pytanie brzmi, dlaczego? Do tego pytania wrócimy później, a teraz przechodzimy do kwintesencji. Okazuje się, że naszą grasicę, a tym samym cały nasz układ immunologiczny możemy regenerować. Nawet w wieku 60, 70 czy też 80 lat, regenerując jej strukturę, co finalnie usprawia pracę układu immunologicznego. Do takich wniosków doszli badacze pod kierownictwem doktora Grega Fachy, który w przeciągu roku odmłodził grasicę uczestników badania, uwaga, o ponad 6 lat. Dokonał tego wykorzystując naturalne substancje, które produkuje sam organizm, a w tym nasze własne hormony. Link do filmu oraz badania naukowego doktora Fachy umieszczam w opisie tego filmu. I zanim opowiem Państwu, w jaki sposób udało się to uzyskać, przedstawię dowód naukowy.
Badanie z 2019 roku. W tytule czytamy: Odwrócenie trendów starzenia epigenetycznego i starzenia się odporności u ludzi. Natomiast w treści możemy odnaleźć następujące informacje. Stosując protokół mający na celu regenerację grasicy, zaobserwowaliśmy ochronne zmiany immunologiczne, lepsze wskaźniki ryzyka dla chorób związanych z wiekiem oraz średni wiek epigenetyczny o około 1,5 roku niższy niż wyjściowy po jednym roku leczenia. Tempo cofania się epigenetycznego starzenia w stosunku do wieku chronologicznego przyspieszyło, uwaga, mniej 1,6 lat w przeciągu od 0 do 9 miesięcy i mniej o 6,5 roku w okresie między 9 a 12 miesiącem. Predyktor GrimAge dotyczący zachorowalności oraz śmiertelności u ludzi wykazał dwuletni spadek wieku epigenetycznego w porównaniu z wiekiem chronologicznym, który utrzymał się przez 6 miesięcy po przerwaniu leczenia. Tak w dużym uproszczeniu, stosując jeden rok pewną metodę leczenia, o której zaraz, odmładzamy naszą grasicę od 1,5 roku do 6,5 lat. A co by było, gdybyśmy stosowali tę metodę 2,5 roku, a może nawet 10 lat? O tym zaraz Państwu opowiem, gdyż sam stosuję tę metodę zmodyfikowaną przeze mnie i dowiecie się Państwo, jakie mam wyniki. A teraz do rzeczy. Jak doktorowi Fachy udało się odmłodzić grasicę? Otóż na tablicy, którą opracował sam autor badania, widzimy, że osobom w wieku między 51 a 65 rokiem życia biorącym udział w badaniu podawano RHGH, czyli hormon wzrostu, który naturalnie produkowany jest przez przedni płat przysadki mózgowej, kolejno DHEA, czyli dehydroepiandrosteron, czyli hormon wytwarzany przez nadnercza, oraz metforminę, czyli lek stosowany w leczeniu cukrzycy. Dzięki zastosowaniu powyższych substancji, oczywiście podawanych z zewnątrz, czyli dwóch hormonów, które wytwarzane są także w naszym organizmie, plus leku, który wykorzystywany jest w leczeniu cukrzycy, udało się w przeciągu tylko jednego roku odmłodzić grasicę u osób badanych o kilka lat. Dlaczego? Dzięki zmniejszeniu ilości tłuszczu, który ją wypełnia, i zastąpieniu go tkanką aktywną i czynną, która bierze udział w dojrzewaniu komórek układu immunologicznego. Ktoś może z tego miejsca się zastanawiać, dlaczego podawanie tych hormonów odmładza naszą grasicę. Odpowiedź jest bardzo prosta. Są to budujące hormony młodości, które aktywują proces tworzenia organów w wieku dojrzewania. Ich wydzielanie spada wraz z wiekiem. Okazuje się, że ich podawanie w dowolnym wieku wciąż aktywuje proces tworzenia organów, a w tym wypadku mowa o grasicy. No i wiem, co sobie teraz Państwo myślicie. Skąd ja wezmę wszystkie te substancje, żeby odmłodzić sobie swój układ immunologiczny? Czy w ogóle są w sprzedaży? I na pewno pojawią się inne pytania. Czy to w ogóle będzie bezpieczne?
O ile uparty człowiek szybko i bez problemu może stać się właścicielem wszystkich trzech substancji, bo dwie z nich można bez problemu kupić na portalach aukcyjnych, o tyle odradzam takie podejście. Sam dr Fahy mówił, by nie powtarzać tego badania samemu w domu, nawet jeśli komukolwiek z Państwa uda się na własną rękę zdobyć powyższe substancje, ponieważ ich podawanie musi odbywać się w określonych jednostkach, a nie będąc profesjonalistą oraz lekarzem, będzie Państwu trudno uzyskać ten efekt. W szczególności umiejętne podawanie hormonu wzrostu może sprawić nam wiele problemów. Dlatego zdecydowanie odradzam nawet tym, którym uda się skompletować taki zestaw do używania go w domu, z dwóch przyczyn. Po pierwsze, jak wspomniałem, bez pomocy lekarza jest to mało rozsądne. No i teraz widzę wielkie rozczarowanie na Państwa twarzach. Każdy ze słuchających zadaje sobie teraz zapewne jedno pytanie. Po co ja w ogóle nagrywam film o metodzie odmładzania grasicy, a później odradzam stosowania metod, które były w tym badaniu wykorzystane? Z bardzo prostej przyczyny. My nie musimy korzystać z hormonów zewnętrznych, aby uzyskać ten sam efekt lub też efekt podobny. Jestem tego najlepszym przykładem. Możemy to zrobić inaczej i mieć bardzo podobne efekty. Zatem jak uzyskać efekt odmładzania naszej grasicy, nie podając z zewnątrz hormonów, które były wykorzystywane w badaniu? Drodzy Państwo, tu rozpoczyna się piękno nauki. Rozpocznijmy od pierwszej substancji, która była wykorzystywana w tym badaniu, czyli od hormonu wzrostu. Jak zwiększyć jego stężenie w naszym ciele, by regenerował grasicę, ale nie podając go z zewnątrz? Odpowiedzi są dwie. Pierwsza odpowiedź to zastosowanie postu przerywanego. Drodzy widzowie, my już od ponad 40 lat wiemy, że post przerywany zwiększa o ponad 1250%, czyli ponad 12 razy w chwilach wzrostu stężenia tego hormonu, a w okresach przejściowych do ponad 300%. Do tych samych wniosków doszli badacze 10 lat później, którzy wykazali również pięciokrotny wzrost poziomu hormonu wzrostu w odpowiedzi na dwudniowy post. W tytule czytamy: zwiększona częstotliwość i amplituda wydzielania hormonu wzrostu podczas dwudniowego postu u normalnych mężczyzn. W treści czytamy: to zwiększone tempo produkcji hormonu wzrostu zostało wyjaśnione dwukrotnym wzrostem liczby wyrzutów wydzielania hormonu wzrostu na 24 godziny. Zatem stosując post przerywany jesteśmy w stanie zwiększyć ilość tego hormonu w naszym ciele bez podawania go z zewnątrz. I zanim przejdziemy dalej, chciałbym Państwu wytłumaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Dzięki badaniu doktora Fahy na temat odmładzania naszej grasicy połączyły się liniami w całość rozrzucone w bezkresnej nauce kropki, dzięki którym już dziś wiemy.
Dlaczego post przerywany zmniejsza częstość występowania chorób nowotworowych na starość? Ano właśnie dlatego, że post przerywany zwiększa stężenie hormonu wzrostu w naszym ciele. Hormon wzrostu z kolei regeneruje naszą grasicę poprzez zmniejszenie jej stłuszczenia i zwiększenie ilości tkanki aktywnej. Z kolei w odmłodzonej grasicy dojrzewa więcej komórek immunologicznych, które walczą z nowotworami. Dlatego teraz już wiemy, dlaczego post przerywany zmniejsza ryzyko tych chorób. Dowodzą tego badania zarówno prowadzone na zwierzętach, jak i na ludziach. W badaniu z 2020 roku czytamy: Wpływ postu przerywanego na profilaktykę raka. Przegląd systematyczny. W wynikach czytamy: oceniono 307 raportów, ale tylko 6 badań przedklinicznych spełniało kryteria włączenia. Większość badań wykazała, że post przerywany ma pozytywny wpływ na pojawienie się nowotworów albo poprzez spowolnienie zachorowalności na nowotwory, poprzez zmniejszenie liczby zmian chorobowych i stanów zapalnych tkanek, albo poprzez zmniejszenie ryzyka niektórych typów nowotworów. A skoro połączyliśmy już kropki liniami zdrowia, przejdźmy dalej, ale wciąż pozostańmy przy hormonie wzrostu. Znaczne zwiększenie stężenia hormonów w naszym ciele możemy uzyskać także w inny sposób, poprzez krótki, ale intensywny trening. Przykładem jest tutaj trening NEAT. Możemy do niego zaliczyć na przykład sprint, który czasowo zwiększa nam poziom hormonu wzrostu w naszym ciele, którego działanie już znamy. Ale tutaj ktoś może mieć wątpliwości odnośnie ilości hormonu wzrostu. Czy te ilości, które były podawane w badaniu naukowym, są równoważne z tymi, które możemy wyprodukować sami, stosując post przerywany? Otóż dokonałem stosownych obliczeń i wedle mojej wiedzy post przerywany jest w stanie zapewnić nam mniej więcej między 1/10 a 1/5 ilości hormonów wzrostu, która była podawana w badaniu. Czy to dużo, czy to mało? Biorąc pod uwagę fakt, że jest to ilość większa około 3 do 5 razy niż u przeciętnego Kowalskiego, jest to wystarczająco. Mogę to powiedzieć na własnym przykładzie. Za 4 tygodnie minie dokładnie trzeci rok, od kiedy wprowadziłem tę metodę w życie, czyli post przerywany i resztę rzeczy, którymi zastępuję hormony z badania, o czym zaraz. I wedle moich wyliczeń oraz badań, wiek mojej grasicy cofnął się mniej więcej o 5 lat, choć zapewne niektórzy myśleli, że będzie to więcej. W końcu dr Fachy w ciągu jednego roku miał nawet przypadki cofnięcia wieku grasicy o 6,5 roku. O mnie powiem dwa zdania na końcu tego filmu, a teraz szybko przechodzimy dalej. Zajmijmy się drugim hormonem, który był używany w badaniu i odmładzaniu grasicy. Mowa o DHEA, czyli dehydroepiandrosteronie.
Nie wiem, czy Państwo wiecie, że w krajach cywilizowanych jest legalnie sprzedawany w celu polepszenia jakości życia osób starszych jako hormon młodości w postaci suplementów diety. Ba, nawet w Polsce można kupić na portalu aukcyjnym, ale jest to nieco trudniejsze niż za granicą. Dlaczego tak jest w Polsce? No bo sorry, taki mamy klimat. Ale ponownie, odradzam Państwu sięganie po te substancje z zewnątrz, jeżeli możemy je wytworzyć w naszym ciele w bardziej fizjologicznych ilościach, wprowadzając w nasze życie pewne zmiany. Jak zatem zwiększyć produkcję tego hormonu w naszym organizmie? Odpowiedź jest prosta. Wysiłek fizyczny, wysiłek fizyczny i jeszcze raz wysiłek fizyczny. Zachęcam Państwa do rozpoczęcia ćwiczeń oporowych z użyciem małych hantli. Kolejno biegania, pływania czy nawet spacerowania. To wszystko zapewni nam większą produkcję dehydroepiandrosteronu, czyli drugiej substancji użytej przez doktora Fachy w swoim badaniu. To jest też drugi element mojej strategii. I przejdźmy do trzeciej substancji użytej w badaniu doktora Fachy, czyli do metforminy. No właśnie, co z metforminą wykorzystywaną w powyższym badaniu? Ja już niejednokrotnie mówiłem o niej na moim kanale. Mówiłem o tym, jak ją zastąpić, w szczególności w filmach, w których omawiałem, w jaki sposób obniżyć poziom poposiłkowej glukozy. Okazuje się, że praktycznie bardzo podobne efekty w zakresie zmniejszania wchłaniania glukozy, bo taki cel jest jej stosowania, wykazuje błonnik. Zatem unikając cukrów prostych, spożywając błonnik pokarmowy i inne techniki zapobiegające nagłym wzrostom glukozy we krwi, które są opisane na moim kanale, np. stosowanie octu jabłkowego, ćwiczenie mięśnia płaszczkowatego, wykażą bardzo podobny efekt co metformina. A teraz krótko podsumujmy wszystko to, co zostało w dzisiejszym filmie powiedziane. Otóż dr Greg Fachy z zespołem naukowców udowodnił, że stosując trzy substancje, w tym dwa hormony, które tworzone są w naszym ciele, czyli hormon wzrostu, kolejno dehydroepiandrosteron oraz lek wykorzystywany w leczeniu cukrzycy, który zmniejsza skoki glukozy w naszym ciele, może odmłodzić naszą grasicę nawet o 6,5 roku, stosując powyższe substancje tylko przez jeden rok. Okazuje się jednak, że nie musimy podawać tych substancji z zewnątrz, by uzyskać podobny efekt, ponieważ po pierwsze, post przerywany połączony z intensywnym treningiem zwiększa ilość pierwszej substancji wykorzystywanej w tym badaniu, czyli hormonu wzrostu. Po drugie, wysiłek oporowy zwiększa ilość drugiej substancji, która była wykorzystywana również w tym badaniu. Natomiast takie techniki jak ćwiczenie mięśnia płaszczkowatego, spożywanie błonnika, kolejno octu jabłkowego i wiele, wiele innych opisanych przeze mnie może zastąpić substancję trzecią, czyli metforminę. Z tego miejsca chciałbym jeszcze Państwu dopowiedzieć, że prócz wyżej wymienionych czynników z dzisiejszego odcinka, zanik naszej grasicy hamują co najmniej jeszcze dwa inne, o których wiemy dzięki badaniom naukowym. Są nimi witamina C oraz cynk.
Tym razem w badaniach na zwierzętach dowiedziono, że zarówno cynk spowalnia zanik naszej grasicy, jak również większe ilości witaminy C, to znaczy większe niż te, które stara się nam wmówić, że są zalecane, czyli mniej więcej 80 mg witaminy C dziennie, gdyż te ilości zapobiegają jedynie szkorbutowi, ale to temat na inny film. Drodzy widzowie, i przed ważnym podsumowaniem dzisiejszego odcinka jeszcze jedna istotna informacja. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na to, że proces odmładzania grasicy w badaniu, które zaprezentował dr Fachy, poskutkowało także ustąpieniem znacznej części objawów wielu chorób autoimmunologicznych, a w tym na przykład reumatoidalnego zapalenia stawów. Naukowiec dobitnie dowiódł, że w trakcie badania doszło również do spadku białka CRP, czyli wyznacznika stanu zapalnego w naszym ciele. Warto zwrócić uwagę, że w trakcie odmładzania grasicy zmienia się w naszej krwi, na korzyść oczywiście, współczynnik limfocytów do monocytów, dzięki czemu, jak widzimy na tablicy, zmniejsza się prawdopodobieństwo zapadnięcia na raka prostaty, raka jajnika, piersi, pęcherza, jelita grubego, trzustki, żołądka oraz płuc. A oprócz tego, na kolejnym slajdzie, jak dowodzi dr Fachy, zmniejsza się również ryzyko rozwoju stanu zapalnego, miażdżycy, chorób serca oraz udaru. Zatem odmładzając naszą grasicę, my zmniejszamy nie tylko ryzyko wystąpienia chorób nowotworowych, ale prócz tego wielu chorób przewlekłych, a w tym chorób serca, udaru czy też miażdżycy. Prócz tego oczywistym jest, że wzmacnia się nasza odporność przeciwko chorobom wirusowym oraz bakteryjnym. I to, co najważniejsze w dzisiejszym odcinku. Prócz wszystkich wyżej wymienionych korzyści, ta zmiana ilości komórek układu immunologicznego, to odmładzanie układu immunologicznego, uwaga, spowalnia większość mechanizmów starzenia się naszego ciała, co widzimy na powyższej tablicy. Drodzy słuchacze, na samym końcu do jednej rzeczy muszę się Państwu przyznać. Niestety nie powiedziałem wszystkiego, co chciałbym powiedzieć na temat tego, w jaki sposób odmładzać nasz układ immunologiczny. Dlaczego? Ponieważ wydaje mi się, że nie o wszystkich technikach czy też metodach jestem w stanie opowiedzieć na portalu YouTube, ponieważ nie wiem, czy te informacje, które chciałbym Państwu przekazać, są zgodne z polityką tego portalu. W związku z powyższym postanowiłem, że pozostałe i bardziej szczegółowe informacje na temat odmładzania naszego układu immunologicznego i wiele innych ciekawych zagadnień dotyczących oczywiście naszego zdrowia będę podawał na spotkaniach bezpośrednich, które będę organizował w przyszłym roku.
Opowiem dokładnie także ze szczegółami o mojej technice, którą zastąpiłem tę doktora Fachy i o moich doświadczeniach w tej materii. I na koniec bardzo istotne pytanie. Drodzy słuchacze, nie ulega wątpliwości, że powszechne wprowadzenie takiej metody do użytku u osób powyżej 50 czy też 60 roku życia z wykorzystaniem naszych naturalnych hormonów, których używał dr Fachy w swoim badaniu, przyczyniłoby się do ograniczenia rozwoju wielu chorób przewlekłych, od nowotworów po choroby metaboliczne, o których mówiłem w dzisiejszym odcinku. Stąd też moje pytanie. Dlaczego wydajemy setki miliardów dolarów na badanie skuteczności kolejnego leku chemioterapeutycznego, a odkrycia, takie jak te, które banalnie łatwo wprowadzić byłoby w życie, zamiatane są pod dywan i tłamszone w zarodku? Na to pytanie odpowiedź pozostawiam Państwu. A jeśli uważacie Państwo ten odcinek za wartościowy, to podzielcie się nim ze swoimi znajomymi. A na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.